Dzisiejsze spotkanie to taki typowy mecz walki, ale wydawało się, że gdyby któryś ze strzałów z pierwszej połowy wpadł, to chyba dużo łatwiej by się grało, bo widać, że ta determinacja i trzymanie wyniku zero służyła Kotwicy w grze.
No na pewno też nie można im odmówić walki i jakiegoś też tam pomysłu, bo, bo mieli również swoje sytuacje do tego, żeby strzelić, ale skupmy się na nas. Mieliśmy sytuację w pierwszej połowie. Ja miałem idealną sytuację, żeby <clears throat> otworzyć wynik. Zabrakło troszeczkę precyzji. No i grało się ciężko, naprawdę. To było widać, że dużo, dużo walki. Troszeczkę w końcówce może dokładności, że tak powiem, w dograniu tego ostatniego podania i być może, być może można było się pokusić o to, żeby wygrać ten mecz. No i również poprzeczka po stałym fragmencie.
Ten strzał z woleja, myślałeś, żeby gdzieś tam technicznie szukać w pierwszej połowie, czy jednak no, bo piłkę?
Raczej chciałem tylko trafić tą piłkę w kierunku bramki, jednak y, chyba za bardzo się troszeczkę odchyliłem i piłka poszła nad bramką. No szkoda, szkoda, zabrakło może troszeczkę zimnej krwi.
Na pewno cieszy ta seria bez porażki, ale jednak e, patrząc na wyniki wcześniejsze, no była szansa zbliżyć się do lidera na jeden punkt, więc na pewno duży niedosyt po tym remisie.
No na pewno jest w nas duży niedosyt, że nie potrafiliśmy wygrać u siebie. No ale nie możemy też płakać, że tak powiem, nad rozlanym mlekiem, tylko zakasać rękawy i, i trenować dalej, ćwiczyć i miejmy nadzieję, że takie sytuacje, jaką miałem w pierwszej połowie, będę wykorzystywał na Niepołomicach, jeżeli dostanę szansę, tak? I na tym się trzeba skupiać, na dalszej pracy, bo nie będziemy płakać, że zremisowaliśmy zero zero. Mamy kolejny punkt, szkoda, bo mo- można było doskoczyć, no ale sezon jeszcze trwa.
No właśnie, cieszycie się, że ta jesień przedłużona, czy jednak wolelibyście już e, ruszyć w te przygotowania zimowe?
Tak jak wspomniałeś, od wielu meczów nie przegraliśmy, także yy, nie można powiedzieć, że, że jakoś nie gramy solidnie, tak? Bo, bo i mamy yy, wygrane i remisy, także łapiemy te punkty, nikt nas nie dominuje, także mi się wydaje, że wszystko idzie w dobrym kierunku.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.